Cześć, witam Cię na kanale Dochodowa Firma. Ja nazywam się Ewelina Farbowska i na tym kanale zajmuję się tematami związanymi z mentalem. Dzisiaj zapraszam Cię do pracy własnej z afirmacją. Znajdujesz się teraz w spokojnym miejscu. W miejscu, gdzie możesz poczuć się przyjemnie i bezpiecznie. Zrelaksuj się. Skup całą swoją uwagę na moim głosie. Zacznijmy wspólnie od oddechu. Wdychaj powoli i głęboko. Wdech nosem. Zatrzymaj się przez chwilę, a następnie wydychaj równo i powoli powietrze ustami. Czujesz, jak każdy oddech przynosi Ci spokój i harmonię. Wdech i wydech. Teraz zamknij oczy. Wyobraź sobie, że jesteś na szczycie góry. Patrzysz w dół. Patrzysz z wysokości. Widzisz przepiękny krajobraz. Patrząc z góry, wszystko wydaje się proste. Wszystko wydaje się łatwe i możliwe do osiągnięcia. Czujesz się silna, pewna siebie. Czujesz się silny, pewny siebie. Wiesz, że nic nie jest w stanie cię powstrzymać. Ta siła i pewność siebie to twoje wewnętrzne zasoby. One są zawsze w tobie. One są zawsze z tobą. Jest to coś, co możesz rozwijać. Możesz to wzmacniać każdego dnia. Teraz skup swoją uwagę na tych słowach. Jesteś silna. Jesteś zdeterminowana. Zawsze działasz z pewnością siebie. Jesteś silny. Jesteś zdeterminowany i zawsze działasz z pewnością siebie.
Teraz powiem Ci kilka słów, które mam nadzieję zmotywują Cię i dodadzą Ci jeszcze większej mocy. Jesteś zdolna do osiągania swoich celów. Jesteś warta sukcesu i zasługujesz na to, co najlepsze. Pamiętaj, że Twoja pewność siebie jest kluczem do szczęśliwego życia i kluczem do osiągnięcia sukcesów. Jesteś zdolny do osiągania swoich celów. Jesteś warty sukcesu i zasługujesz na to, co najlepsze. Pamiętaj, że Twoja pewność siebie jest kluczem do szczęścia i jest kluczem do osiągnięcia sukcesów. Teraz wróć razem ze mną do rzeczywistości. Powoli i spokojnie. W dowolnym dla Ciebie momencie, w dowolnym dla Ciebie czasie. Wtedy, kiedy będziesz gotowa, wtedy, kiedy będziesz gotowy, otworzysz oczy i poczujesz się w pełni odprężona i zmotywowana do działania. Gdy otworzysz oczy, poczujesz się w pełni odprężony i zmotywowany do działania.